W świętokrzyskich lasach, pomiędzy Starachowicami a Suchedniowem, znajduje się rezerwat zwany Wykusem. Przez porośnięte sosnami, jodłami, dębami i grabami zbocze góry Wykus przepływa rzeka Lubianka, a nad nią znajduje się polana z małą kapliczką. Na tej polanie w czasie II wojny światowej stacjonowali i walczyli żołnierze partyzanci Armii Krajowej pod dowództwem Jana Piwnika Ponurego i Eugeniusza Kaszyńskiego Nurta. W centrum kapliczki widnieje wizerunek Matki Bożej Bolesnej i napis: Przechodniu, ponieś wieść, że zginęliśmy za ojczyznę, więc ponoszę. Wokół umieszczono tabliczki z nazwiskami i pseudonimami partyzantów ze zgrupowania Nurta. Nie wszyscy zginęli w czasie II wojny światowej czy potem w czasie komunizmu. Są też tabliczki z datą śmierci z ostatniej dekady. Jan Piwnik Ponury urodził się w Janowicach koło Ostrowca Świętokrzyskiego 31 sierpnia 1912 roku. W czasie wojny aktywnie działał dla niepodległości Polski. W marcu 1943 został dowódcą zgrupowań partyzanckich Kedywu Okręgu Radomsko-Kieleckiego Armii Krajowej. Zginął w walce we wsi Jewłasze na obecnej Białorusi 16 czerwca 1944 i pochowano go na cmentarzu w białoruskiej Wawiórce. Z kolei Eugeniusz Nurt-Kaszyński urodził się 22 sierpnia 1909 w Łodzi. Był dowódcą zgrupowania nr 1 i służył pod rozkazami Ponurego i stacjonował na polanie na Wykusie, a 2 stycznia 1944 przejął po Ponurym dowództwo nad wszystkimi zgrupowaniami świętokrzyskimi Armii Krajowej. Po wojnie przedostał się do Niemiec Zachodnich i wrócił do swojej dawnej jednostki, pierwszej samodzielnej brygady spadochronowej, z którą przedostał się do Wielkiej Brytanii. Tam spędził resztę życia pracując fizycznie. Zmarł 24 marca 1976. W 1994, zgodnie z jego wolą, jego zwłoki przeniesiono na Wykus, gdzie znajdują się do dzisiaj. Rezerwat Wykus jest miejscem pamięci polskich żołnierzy walczących dla niepodległości Polski w latach 1939-1945. W całym lesie znajdują się partyzanckie mogiły.